Alleluja, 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 alleluja. W Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą, nam zaś przekazał słowo jednania. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź ze sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak, drodzy księża, drodzy bracia i siostry, ja sobie tak wspominam ostatni raz, jak u was byłem, ksiądz proboszcz właśnie wspomniał na tym odpuście jeszcze przed wojną.
I tak już żartowałem z księdzem Andrzejem, że najbardziej co zapamiętałem z tej mszy waszej wtedy, no razem, to znaczy jak byliśmy, <clears throat> że bardzo przeżywałem. I nie przez to, że byłem młodszy jeszcze i wtedy jakby no, <laughs> pierwsze takie doświadczenie bycia biskupem, ale pamiętam dlaczego, dlatego, że to była msza uroczysta i tutaj kanonice siedzieli <laughs> tak w czerwonym, nie? Ja czułem się jak na egzaminie tam magisterskim, czy potem następnych egzaminach, które miałem w życiu, takich poważnych, nie? <laughs> I tak poważnie słuchali. Także dzisiaj sytuacja jest zupełnie inna, tak trochę prostsza, bo to tylko jeden infulat i kanonik za tyle. <laughs> I to z tamtej strony, także <laughs> ja patrzę do was i nie widzę tych egzaminatorów. Także tak. U nas prawdopodobnie i u was też, tylko ja nie znam wersji polskiej, ale u nas jest takie powiedzenie: moja chata z kraju, niczego nie znają. To takie rymowane jest, ale w języku polskim to jest mój dom na uboczu, nic mnie to jakby nie obchodzi, nic nie wiem, tak nic mnie to nie obchodzi. Ciekawe, że kiedyś jak zwróciłem na to uwagę i zacząłem sobie czytać o tym troszkę, to okazało się, że w Ukrainie było inne powiedzenie, które potem Rosjanie, które kulturalnie wpływali na wszystko, znaczy zabraniali język, eliminowali tych autorów ukraińskich, było inne powiedzenie, bardziej używane. Moja chata z kraju pierwszym wroga striczają. To znaczy mój dom na uboczu pierwszy wroga spotyka. I to było bardziej rozpowszechnione. A potem Rosjanom to nie pasowało, także <laughs> że o jakiego wroga tutaj chodzi, i potem to eliminowali zupełnie z literatury i zostało tylko to pierwsze. I tak sobie uświadamiam sobie, że właśnie to drugie jest teraz w wypadku naszego kraju jest bardziej aktualne nawet, bo naprawdę jesteśmy na uboczu Europy, tak? Na uboczu Europy. I my chcemy do tej Europy, nie? A Rosja nas nie chce puścić. Dużo Ukraińców dyskutuje, nawet wy jak mówicie o naszej sytuacji, bo słyszę od Polaków też, mówią, że niechby oddali już te terytorium tam, które Ruscy wzięli i oddali i my byli spokojnie, weszliby do Europy, nie? Problem jest z tym, że Ruskim nie trzeba to terytorium, tak jak wiecie, bo oni mają bardzo duże terytorium. Im chodzi o całe państwo, jakby wpływ na nasz kraj, żeby zabrać go pod swój wpływ. Także nawet jeśli oddamy to terytorium, to i tak się nie zgodzą tą wojnę zaprzestać. Także naprawdę trzeba dużo modlitwy i Żebyśmy na tym uboczu, tak? Żebyśmy na tym uboczu, w tym pierwszym domu na uboczu, żebyśmy daliśmy radę sobie. A Polska wie, jeśli my nie damy rady, to możecie być także i następnymi potem po nas. Ale mieliście biskupa Jana Sobilo tutaj z Zaporoża, tak? To on takie, że historię opowiada jedna za drugą, tak? Ja nie znam tych dużo historii, znaczy znam, tylko że to już tak któraś pasuje, któraś nie. U nas jest teraz taka sytuacja, że nic nie robimy, tylko odprawiamy pogrzeby. Także bardzo dużo wojskowych, mężczyzn zginęło wojskowych. I na przykład wczoraj jadąc do was, to z rana miałem pogrzeb w Żytomierzu, to jest nasza diecezja jeszcze. A inny pogrzeb to był w Kijowie, dwóch wojskowych katolików. A tak jak katolików nas, no, rzymskich katolików nie jest tak dużo, to na nasze realia to dużo, tak, bo tak naraz dwa pogrzeby w jednym dniu nawet. A tak i w ciągu tygodnia mamy też, także módlcie się za nas. Ale wrócę do tego pierwszego powiedzenia. To pierwsze powiedzenie, mój dom na uboczu, nic mnie nie obchodzi. <laughs> Tak? I to powiedzenie, czy w Ukrainie, czy tu w Polsce, czy w każdym innym kraju, ma bardzo dużo sympatyków. Nawet jeśli oni nie znają tego powiedzenia, nie mają wersji w swoim języku. Bo łatwo tych sympatyków znaleźć po tym, jak oni się odnoszą, to znaczy jak oni reagują na to, co widzą wokół siebie, tak? Oni reagują, to mnie nie obchodzi, a co ja mam do niego, a co on jest moją rodziną, lepiej milcz, tak? Kiedyś mówię tak dla takiej starszej pani, tam miała taką sytuację dziwną. Ja tłumaczę jej, że pani musi tutaj zmienić. Ona próbuje dyskutować, ja jeszcze tłumaczę. A ona mówi, że tak po ukraińsku, jesteście blisko Ukrainy, to znacie trochę. On mówi, mowczy, głucha, менше гріха. I zamilkła, już ze mną nie dyskutowała, miała swoje zdanie. To znaczy milcz głucha, będziesz <laughs> miała mniej grzechu, tak? Także i bardzo dużo ludzi tak reaguje, że to mnie nie obchodzi, tak? Mój dom jest na uboczu, to są nie moje problemy, tak? To nie jest moja rodzina, a co ja do niego mam? O, a dzisiejsze czytania, właśnie dlaczego o tym zacząłem mówić, że dzisiejsze czytania mówią, Pan Bóg, to znaczy przez te czytania, przypomina nam, że jednak to jest pozycja błędna, przynajmniej dla chrześcijanina. Mi się wydaje, że dla każdego, ale dla katolika, dla chrześcijanina to jest pozycja bardzo, bardzo taka, znaczy niedobra. Dlatego, że w pierwszym czytaniu słyszeliście, tak? Mówi Pan Bóg, jak Pan Bóg mówi, Pan Bóg mówi, że jeśli powie do występnego, że musisz umrzeć, tak, a ty nie będziesz nic mu mówić, tak, to będzie twój grzech, <laughs> jeśli umrze. Także tak, pamiętacie w katechizmie, jak ktoś czytał, czy przygotowywał się może tam do ślubu, czy tam do innego sakramentu, to tam są cudze grzechy, takie są, są moje grzechy, a są niby cudze grzechy innego, na które ja nie reaguję, ale Pan Bóg będzie mnie też za to pytać. Także. I potem już w Ewangelium od świętego Mateusza też mamy taką mini, malutką instrukcję, jak się zachowywać, tak? Że najpierw cztery oczy, potem świadków weź, a potem donieść Kościołowi, tak? To słowo donosić, jakby donosiciel, to tak raczej ma takie negatywne trochę znaczenie, tak? Chociaż nie musi być zawsze negatywne. Na przykład w Ukrainie teraz, którą oskarżają naszych polityków i nie tylko o korupcję. I mają tutaj często rację, nie zawsze, ale, bo Rosjanie to nakręcają, oni szukają takich oskarżeń i nakręcają, żeby trochę Europę zniechęcić do Ukrainy, a mają media w każdym kraju w swoim ręku. To u nas teraz mają taki mechanizm, zaprowadzili, że jak doniesiesz na korupcjonera, to jeśli państwo potem jakby udowodni to, tak, i zabierze od niego pieniądze na korzyść państwa, to twoich 10% będziesz miał z tego. <laughs> Także na razie nikt nie donosił, bo to jeszcze chyba przedwczoraj to tylko wprowadzili. I nikt nie wie, jak to będzie reagować, ale ciekawe jak tutaj, bo to taka współodpowiedzialność, już nawet państwo pomaga. Mówi, jeśli nie chcemy korupcji, to pomagajmy wszyscy, nie? Nie tylko policja jest winna, czy politycy. No teraz zobaczymy, jak to będziecie reagować na korupcję. Bo to wszyscy krytykują, często bywa tak, krytykują, ale jak idą gdzieś do lekarza, to wolą załatwić tak krótką drogą, bo to taka drobnostka, nie? <laughs> A taki polityk, który ma bardzo duże wpływy, bardzo duże interesy i duże pieniądze za sobą, to on to załatwia taką drobnostkę już na swoim, jakby w swój sposób i na swoje te jakby miarki, tak? Także, no w każdym razie Pan Bóg dzisiaj nam właśnie mówi o tym, że rozglądaj się i zobacz tych, z którymi mieszkasz, jesteś obok, tak? Sąsiad, kolega, koleżanka w pracy, ktoś do kościoła chodzi, jesteś za niego odpowiedzialny. Jesteśmy odpowiedzialni jeden za drugiego.
Nie może tak być, że tylko za siebie jesteś odpowiedzialny, najwyżej za swoją żonę, <laughs> tak? Tam, czy dzieci też, ale za innych też. I to nie chodzi o to, żeby teraz chodzić i mówić, że słuchaj, ja ci powiedziałem, teraz pójdziesz do piekła, a ja już mam to z głowy. Kiedyś, jak byłem nastolatkiem, to mnie bardzo świadkowie Jehowy tak przestraszyli. Szedłem tam gdzieś po mieście, oni mnie tam spotkali, nie? I zaczęli mówić, że muszę się nawrócić, zostać świadkiem Jehowym, bo w Biblii jest tak napisane i tak, katolicy nie mają racji. Ja próbowałem dyskutować i potem nagle ten pan stoi i mówi, słuchaj, umywam ręce, mówi, ja ci prawdę powiedziałem, przed Bogiem jestem czysty, teraz ty pójdziesz do piekła. I poszedł. No takie to na mnie wrażenie zrobiłem, że jakby ksiądz mnie potem nie uspokoił, <laughs> tak nie wytłumaczył mi pewne rzeczy, to bo to przestraszyłem się, bo on umył ręce, a ja co jakby, ale swoją robotę zrobił, tak, całą odpowiedzialność teraz na mnie zwalił. Także Pan Bóg też prosi nas o to. Ale trzeba szukać, trzeba nie to, że iść teraz i wszystkim grzechy wypominać, tak? Trzeba modlić się do Ducha Świętego, tak? Żeby najpierw natchnął mnie. Nie? Kiedyś mieliśmy taką gospodynię, tak? Zazwyczaj szanujemy gospodyń, którzy gotują tam na plebaniach, lubimy ich, ale kiedyś byłem na praktyce jako kleryk w jednym kościele i mieliśmy taka staruszka, już była prawie 80 lat, gotowała nam tam na Ukrainie. I bardzo nie lubiła parafiankę, która sprzedawała w sklepiku, tak, dewocjonalia. Od lat taka nieprzyjaźń była tam między ludźmi, nie? Jedna drugą nie lubili. Nie? I potem ta nasza gospodyni pojechała na zjazd charyzmatyczny. Nie mam nic przeciwko charyzmatykom, bo są wspólnotą Kościoła, ale ona tam pojechała pierwszy raz swoją córką, która tam należała do tej wspólnoty i chciała jakoś nie wiem, zrobić wycieczkę dla mamy, czy ją nawrócić, nie wiem, troszeczkę, taka zgorzkniała troszkę była. I pojechała i wróciła. I mówi do mnie, że kleryku, rób kawę, będę ci opowiadać, co tam było. Ja robię kawę dla gospodyni, nie? Ona siada i mówi, jak to Duch Święty działał, jak to tutaj ludzie padali, jak w różnych językach przemawiali. Mówi, i na mnie Duch Święty jak ogień szedł, taki pożerający, nie? Tutaj czułem to. I natchnął mnie Duch Święty, mówi, i zrozumiałem jedną rzecz, którą muszę zrobić, nie? Ja taki przestraszony, myślę, ale, i tak sobie myślę, ale są nawrócenia jednak, nawet w takim wieku, nie? Ona mówi, że muszę zrobić dla tej pani, tej innej pani, która sprzedaje te dewocjonale, pani Walia się nazywała. Już oboje zmarli, tak. I ja mówię, ale myślę tak, Pan Bóg ją nawrócił, nie? Ona mówi, że muszę pójść do niej i powiedzieć, że jesteś największą grzesznicą w mieście, jeśli się nie nawrócisz, to zginiesz i pójdziesz do piekła. <laughs> To ja wtedy jakoś tak się uśmiechnąłem, myślę, nie ma nawrócenia, jednak dalej <laughs> będzie walczyła. Także. Ale Pan Bóg zabrał i jedną, i drugą za niedługi czas, potem po kilku latach. Także czy warto było walczyć tam? <laughs> Jak potem tak poszli do Pana Boga, mogło być wszystko zupełnie po innemu, tak? Także pomodlić się do Ducha Świętego. Potem jeśli powiedzieć to temu człowiekowi, to postarać się powiedzieć tak, jakby ja chciałem, żeby ktoś mi to zwrócił uwagę na mój grzech, czy na moją pomyłkę, tak? Na moje postępowanie. Ja jestem w tej sytuacji, czy innej, czy w swojej. Wyobrażam, że ktoś przychodzi. Jak musi się zachować, żeby ja troszkę dałem rację, nie? Pójdzie powiedzieć, że pójdziesz do piekła, jesteś grzesznikiem, czy jakoś po innemu, tak? Może to nie obowiązkowo od razu mówić, może trzeba od razu modlić się za tego człowieka, ale potem delikatnie. W moim życiu, jak przypominam sobie ludzi, którzy mieli odwagę zwrócić mi uwagę na moje grzeszne tam, czy może nie zawsze grzeszne, ale niekorektne, jak to powiedzieć, postępowanie, niewłaściwe postępowanie, dzięki. To pamiętam, jak się oburzałem, czasem nie, czasem tak, ale z czasem ja czuję do tych ludzi, już ich nie ma czasem nawet, no? Ale Pan Bóg ich zabrał, ale ja czuję do nich szacunek, że mieli tą odwagę, że ceną, nie wiem, tej przyjaźni, czy swojego autorytetu, czy mojej obrazy, tam, nie wiem, tam mojej reakcji niewłaściwej, tak? Oni zwrócili mi na to uwagę i to dało mi do myślenia. I ja dzięki Bogu potem to zmieniłem, tak? Ale że oni pomogli mi, tak? Bo ksiądz w konfesjonale też nam mówi, tak? Ale to takie mówi, bo musi. <laughs> Jakby słuchamy księża, ale to tak trochę jego robota, tak? A jak jeden drugiemu tak zwrócicie uwagę, tak, to zupełnie jest po innemu. Ale w każdym razie, jak mówił grecki filozof Diogen, jeśli człowiek chce być doskonały, to najpierw musi sobie zwracać uwagę na niewłaściwe, zaczynać od siebie także, a potem od innych. Trzeba zaczynać od siebie, ale to nie znaczy, że się usprawiedliwiam, że najpierw muszę sobie dać radę. Ja też jestem grzesznikiem, bo diabeł też jest chytrym psychologiem. To tak, kiedy przypomnij sobie, jak jesteś starszy, jak miałeś 15 lat, miałeś swoje grzechy czy nie? No miałeś. A 25, no też miałeś. A teraz jakby 45 masz, no masz, a 60 masz, masz. To kiedy masz jakby pomóc innym nawet, tak? Zawsze będziesz miał swoje grzechy, miała, tak? Jeśli będziesz mówić, że to tak się wstydzę, bo to nie moja sprawa, bo też swoje grzechy mam, najpierw trzeba sobie tam, tak? A tam innych nie obchodzi, to tak całe życie będziesz milczeć, tak?
A pies jest dlatego, żeby szczekać, tak? <laughs> Księża dlatego, żeby głosić, tak? A chrześcijanie dlatego, żeby się martwić o innych i mówić też, modlić się za innych i upominać innych. I dzisiaj tak kończąc już tak o rodzinie dzisiaj też, tak? To najpierw, no, to w rodzinie może łatwiej jest, ale to też obowiązek rodziców, także i dziadków, a nawet dzieci czasem, bo są wypadki, których dużo znam, że dziewczynka przychodzi do tego, miała pierwszą komunię i chodzi do kościoła i siostra zakonnica pochwaliła rodziców, że chodzą i matka tak nie wytrzymała, mówi, no to chodzimy, mówi, ale ona nas tutaj upomina, <laughs> mówi, w niedzielę wstaje, mówi, mamo, byłam u pierwszej komunii i teraz musimy w niedzielę do kościoła chodzić. Mówi, to z mężem niezadowoleni, ale idziemy, mówi, co zrobimy, nie? Taka córka upomina. Ale w rodzinie ten obowiązek jest bardzo mocny, tak? Czasem bywa, że w rodzinie nawet nie chcą się kłócić, to tam matka nie mówi dla córki, czy dla syna, czy odwrotnie, czy o tak. Nie, żeby się nie kłócić, żeby tam nie było, żeby tylko... Ale nie, bo jeśli inni nie mają odwagi mówić, tak, ludziom cudzym, <clears throat> to kto powie twoim dzieciom, kto powie twojej żonie, kto powie twojemu mężu, tak? Że tu obowiązek jest 3 razy jakby potężniejszy nawet. Także prośmy Pana Boga, żeby dawał i nam odwagę <laughs> zwracać uwagę na grzechy czy niewłaściwe postępowanie innych i także innych podobnych ludzi stawiał na naszej drodze, żebyśmy nie byli sami. Amen.